Kiedy ten trend do nas dopłynie, jak wszystko. <laughs>
Tak, natomiast my rozmawiamy i z inwestorami instytucjonalnymi, i z prywatnymi i widzimy, wniosek z tego jest taki, że po prostu ten korytarz transakcyjny był dobrym momentem i nadal jest, żeby przedsiębiorcy w Polsce jeszcze wyłowili pewne perełki, bo za jakiś czas no, my spodziewamy się powrotu kapitału regionalnego, paneuropejskiego bądź globalnego. Więc zachęcamy do kontaktu. Mówię, to jest ciekawa dynamika, bo my coraz więcej prowadzimy takich procesów i rozmów na zakup biurowców w Warszawie i w Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku.
Okej, ale to generalnie jest tak, że te inwestycje rodzime z twojej perspektywy nie dzieją się raczej w Warszawie w takim, tym powiedzmy najwyższej jakości sektorze, a one się dzieją na jakieś mniejsze budynki poza Warszawą? Jak to wygląda?
To raczej ja bym się odniósł do skali budynku, tego ile metrów kwadratowych można wynająć w takim budynku. W sensie to są mniejsze budynki, które mają po kilka, dolne kilkanaście tysięcy metrów. Często ci przedsiębiorcy kupują takie budynki, bo mają kompetencje deweloperskie, mogą zrobić fit-out, bądź mają pomysł na najemcę, bądź mają zaprzyjaźnione firmy, które mogą tam ulokować jako najemców, bądź sami mają swój biznes, który po prostu tam będzie miał biuro. I oni wypełniają takie budynki, które są nieskutecznie wynajmowane przez fundusze inwestycyjne. Poza tym, że one mogą zostać kupione w bardzo ciekawej cenie.
No tak, lokalni przedsiębiorcy znają innych lokalnych przedsiębiorców w przeciwieństwie do jakiegoś asset managera z, nie wiem, z Niemiec czy z Czech, nie?
Oczywiście, oni są bardzo skuteczni, wiedzą, jak prowadzić biznes i zarabiać na tych budynkach. Oni muszą często spełniać jakichś sztywnych wymogów związanych z prowadzeniem funduszu, z regulacjami, raportowaniem czy z bankami, bo mogą też często z kapitału własnego ponieść koszty. Bo